Dobra, jak się w to grało? C, Q, I.
Wow. Wow.
Elegancko. <clears throat> Witam, z tej strony Grzybiarz.
Okej.
I ze mną jest Komandos. Przedstaw się.
Witam.
No, dzisiaj widziałem takiego fajnego TikToka. O takim geju. Y, chyba geju. Y, I on był taki... Może widziałeś, on tam się skarżył, że on jest bezdomny. Czy coś.
Nie.
Y, I on tam mówił, że on jest jakiś homokomando. Czy jakoś tak. A jestem teraz jak Joe Rambo z minigunem. No to była ta, ta broń? To chyba ta, ta na jajka. Dobra, gdzie lecimy?
Zmienili mapę? Nie.
Gdzie lecimy? Tam, tam, na T T.
Ty, tego nie było. Czy to było? Nie, to było. Dobra, lecimy to mamy.
Dokąd lecimy szybko? To mów, kiedy skakać. Para, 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 para. Oj, widzowie. Ta,
Dobra, lecimy.
ta gra jest lepsza od Fortnite'a. Na którym się tak...
Tak jest. E.
Dobra. To ja idę po tą skrzynkę. Mam nadzieję, że nie umrę i nie będę musiał ciebie obserwować, bo to będzie takie, no... Niezbyt fajne. Dla widzów. Zrobiłbyś wszystko dla widzów? Naszych kochanych.
Nie.
Dlaczego?
Bo ich nie ma na razie. <laughs>
Ale będą, ale będą.
No, ale będą.
Kurde, ale mi się teraz odbija. Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. Tak mi się odbija po mleku.
Daję takiego potężnego beka.
Może zrobimy konkurs na dwadzieścia pejsów kart.
<laughs> Tak właśnie beknie.
No, ty byś zasponsorował, no nie?
No.
No to widzowie, robimy konkurs na dwadzieścia pejsów karta. Słyszeliście, że Manio sponsoruje. Yy, jak, jakie są zasady konkursu?
No.
No, kto da więcej subskryberów? Tak. Tworzymy multikonto i dajemy nam subskrybery. I kto da najwięcej, to wygrywa. Fajny pomysł, no nie?
Świetnie.
Trzeba uważać na...
No tu nikogo nie ma.
No już nikt nie gra w tą grę. O ciul, to jest strefa. Uciekaj.
trzydzieści osób zostało.
O kurde, faja. No to znaczy, że jesteśmy słabi w tą grę.
Po prostu na nikogo nie natrafiliśmy.
Którym się tu... O Jezu, ja tędy nie przejdę. Zaraz umrę, nie? Na którym się kogoś ratowało? Też E?
Chyba tak.
No już dawno w to nie graliśmy. Ale oczywiście to wygramy.
Ale by była heca, jakbyśmy wygrali.
Czemu nie bierzesz taśmy?
Oho. Mamy strusia.
Patrzcie, jaka ta gra jest niedopracowana. No niedopracowana, to jest skandal, że ja jestem jakimś, nie wiem, gołębiem, on jest psem. I możemy jeździć na strusiu, ja go jeszcze mogę klepać po dupie. Dlaczego ten struś nie jest takim zwierzęciem, wiecie, takim gadającym? Słyszałeś, że Adrian Nowak-Żalno yy, ma już tam chyba kolejny, kolejny kanał?
Grałem z pięć kanałów.
No bo on to miał jakąś ostatnio nieprzyjemną sytuację ze swoją dziewczyną. Mnie by się przydał jakiś taki potężny, potężna broń.
Też. Tu nic nie ma.
No tak, bo tu można było wziąć dwa pistolety. O, wezmę to. O, tu jest ta y, Z się oznaczało armor. Na trzecim poziomie.
Ja mam.
Jakieś te dwa pistolety mi się przydały, tylko że one są takie...
O, bierę. Dobra, kampimy się tu.
Nie, musimy coś robić, żeby było ciekawe. Słyszałeś strzał?
O!
Ciul.
Nie <gasps> ty! Dawaj go! Dobrze.
O, widzieliście widzowie? Jaki ze mnie dobry gracz?
Ty, typ. <laughs> Zawalił nam strusia.
Tak.
No.
Ale heca.
Pop, pop. Iść nie mogę.
Gdzie ten typ?
Okej, uciekł.
No, obsrał zbroję. Na nasz widok. O, widziałem typa.
Tam jak idzie. Ktoś na górze.
Na, na dole tak samo. Jesteśmy w dupie.
Dawaj w dupę ten, dawaj tutaj chodź. Udawaj, że nas nie ma.
Stój, poczekaj.
Chodź tu, chodź, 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 chodź. Tutaj chodź. Nie.
Ty patrz, takie kółko jest.
Chodź kryjówkę. Co to jest? Za kółko.
Kółko pokazujące...
A, pewnie. O kurde. Ja tam masz rzucić.
No zaraz umrzemy. Tam chyba ktoś umarł, możemy się wpierdzielić.
O kurde. Dobra, górą, górą, górą. Albo dobra, dawaj. Dostał za trzy. O mój Boże.
Nie żyję!
Nie.
Ratuj mnie!
Czekaj, przeładowuję.
O nie.
O. Dostał za sześćdziesiąt. Ale tam te chłop go dowolny.
Ale było bardzo blisko.
Kurde, top dziesięć.
No. No jak na pierwszą taką rundę to jest bardzo dobrze.
Top pięć. Mm.
E, o. Mogę odebrać wiewiórkę. No proszę bardzo. Elegancka wiewiórka. Dobra, druga runda, nie ma co czekać. Czas leci. Czas to pieniądz. Oczywiście zarabiamy już na filmach grube pieniądze.
Tak. dwadzieścia złotych P S C.
Dokładnie tak.
Dlatego właśnie dwadzieścia złotych. To nagroda jest. Tutaj to nie będziemy dawać.
Patrz, nikt nie tańczy przy ognisku, przy którym jest zakaz. Nie możemy tego robić. Patrz, protestujący. Widzisz, jaki psuje, jakby dzieli nasz kraj. Dzisiaj oglądałem bardzo fajne, y, ten, no oglądałem <clears throat> tak częściowo y, coś tam o Putinie, że jak on doszedł do władzy, coś tam chyba przez telewizję. Tak słyszałem. Pa, śmieje się ze mnie. Kiedyś musimy zagrać w golfa. O, opowiem taką ciekawą sytuację. Kiedyś przyjechała do mnie babcia yy, i ona miała piłkę od golfa. I ja grałem tą piłką od golfa z bratem i on ją wyrzucił pod meble. I teraz już jej nie ma. I jak ją ostatnio chciałem poszukać, to tak sobie zaświeciłem tam pod te meble i zacząłem mieć wątpliwości co do tego, że to była piłka od y, tego, <clears throat> jak to się nazywa? Bo się zapomniałem.
Golf. No, piłka od golfa. Tylko tam była taka pomarańczowa, ale mi się wydaje, że no, naprawdę tam była. I taka to ciekawa historia. Morał jest taki, żeby nie dawać dla rodzeństwa młodszego rzeczy, bo to, bo to popsują.
Świetna historia.
No, dziękuję. Postarałem się, żeby ją tutaj zaprezentować. Nie no, musisz coś mówić, bo mi się tak, takie odbijanie i jeszcze taką chrypę trochę. A nie chcę tak co chwilę się odchachliwać.
Poświęć się dla widzów.
Co?
Poświęć się dla widzów.
Ale właśnie to będzie, to nie jest poświęcenie, to jest takie zgorszenie dla widzów.
To jest poświęcenie.
Bo chciałbyś słuchać takiego, yy, takie no, głosem, taki nieprzyjemny głos.
Tak.
O, pięknie. Daj mi wsiąść.
Chłop, chłop, chłop. Chleb go, go. Dobra, elegancko.
Stój, dobiję go, ja go chcę. Z miecza. No. Widzisz? Zero szacunku.
Masz amunicję do shotguna?
Tam jest drugi, drugi.
Drugi.
A to on już nie leży?
Ale ja mam aima Boga. Cały, cały armor mi zrobił.
To podszywasz się pod Boga? Wiesz, że tak. Chyba że to prawda i... I no, ale nie wiem. Jak myślisz, jakbym powiedział, że jestem Jezusem, to byś mi uwierzył?
Nie.
Jakby to by była prawda. I bym zrobił na przykład jakiś cud przy tobie.
<laughs> No, ale ja bym o tym nie wiedział, no.
No, mam obrożę. Bierzcie obrożę, to daję wam yy, więcej amunicji. Chyba. O, jak będzie jakiś...
Typy, typy.
Praw... O kurde.
Uciekaj, może... A dobra, już ich.
Do, dobijmy, dobijmy tego.
O, leży, leży, elegancko. Dobra, zabij się.
O ciulu.
Rzucam granat. Iść. Iść.
Uciekaj, uciekaj, bo ja cię nie będę ratował.
O kurde! Uciekam, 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 uciekam. Już amunicji nawet nie mam.
O kurde, ja nie mam tego.
Gonią nas? Nie gonią.
Nie mam mm, do armoru. Nie mam tej taśmy.
Dobra, wchodzimy tutaj. Tutaj nikogo nie było.
O. Źle mi się kojarzy ta piramida.
Jeszcze.
Coś mi się wydaje, że my tu... Bynajmniej ja tu często umierałem.
Yy, trzeba to kliknąć. O, elegancko, idziemy dalej.
O! Ale tajemnicze przejście.
Teraz tutaj. Teraz tutaj się otwiera. O. Elegancko. I teraz. Teraz tutaj trzeba otworzyć.
Pa, tu masz pistolet. Tam ktoś chyba był.
Faraona otwieram.
Są! Uwaga, rzu- rzucam.
Zaskoczenie wezmę.
Chodź tutaj, chodź tutaj. O, o nie, tu już strefa.
O kurde. Aha. To są za dwa. Dobra, też będę strzelał.
Oj, nie jest dobrze.
Dobra, leży, leży. Pyk. Druga ta jest. O matko. Kolejny. Pali mnie. Został za jeden. Ej, chłopanie. Nie. Ja się kryję.
O nie, ułożył mnie.
E!
Nie spodziewałem się takiego, ale mam osiągnięcie.
O, czekaj. Jeszcze dwadzieścia sekund.
Ty żyjesz? Nie, to nie ty.
Nie.
No co? <clears throat> Super odcinek. Dwa razy byliśmy w topce.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No, czterdzieści pięć. Możesz już kończyć. Żegnam.
Oczywiście.